Now let me see you.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot mózgiem na ścianie, nadchodzi soczysty rozpierdol. Drogi panie, witam serdecznie. Sniper Elite cztery, e, Indonezja. <laughs> E, kontynuujemy mm, misję trzecią, dzisiaj ją sobie domkniemy. I tak, przejdziemy sobie w ramach zlokalizowania pilota, potem zlokalizowania samolotu, wsadzimy pilota w samolot, puścimy hen daleko, by potem zająć się potężnym działem. Właśnie tak to zrobimy. To powinno być gdzieś Somła... So, Somładere. Dobra. Okej. Po drodze musimy, kurczę, przeszukać kilka trupów, bo mam malutki problem z ammo.
Think I've grabbed all I can.
Ale... A jaki fikers, no. <laughs> O, co to? Cześć! <laughs> I chuj. Rojo, ty chamie, ja cichy specjalista, sto punktów doświadczenia, jasne. Jasne. Ale ten kolo, jak się ten kolo tam dostał? On mógł mieć dobre ammo. Ja mogę w sumie przeskoczyć. Chociaż ja w tych grach mega się boję skakać. <laughs> Nie dałem rady. <laughs> Dobrze. I'm, I'm so sorry. I'm so sorry. Dobra. Nieważne, okej. Śmieszki śmieszkami. Będziemy śmieszkować dalej. Najciemniej pod latarnią. Znajdź kurwę. No dobra. No okej. Wygląda to średnio. A tu oczywiście się nie przerzucę, nie? Takim małym pyćkiem może się uda tak chamsko. A, dobrze. Nie musiałem robić tondo rondo, to tyle dobrze. Tu temat poczyszczony został bardzo solidnie, także fajnie. O, to będzie z daleki strzał! Kolejny taniec odpadających pał! Długo leciał. Przypierdolił jak zwykle. No i dobrze, no. Kolejne zagrożenie z głowy.
Yy, tak, stwierdziłem, że troszeczkę pochacharzę sobie z ciężarówkami. Czemu nie? Lecą za to punkty. To czemu nie? Moi drodzy, jesteśmy blisko teatru działań. Widzę kilku zainteresowanych e, ołowianą kuracją. Może dobla się uda zrobić. O kurczę, powinno przelecieć trochę. Ciul? Leci pocisk? Nie. Niestety. A tak, udało się. Ten trochę leży, ale co ja mu zrobiłem teraz brzydkiego? Ohohoho. Poszło przez wszystko. No i doskonale, no doskonale. Większą odległość poproszę. Oberwał. Ale tak jak mówię, no to nie jest karabin, który chciałbym sobie odblokować, kurczę, przez wzgląd na zadawane obrażenia, bo tak to by... No połowa z nich po prostu padała na hita, no. A tak to niestety. A tak to nie jest to takie proste. Nie jest to takie proste. Ale okej, zlokalizujemy pilota. Mamy niedaleko. No tylko, że właśnie problem polega na tym, że broni go kilku typów, no. No czysto, no w tym sektorze, ale nie tam. Już mnie nie szukają. Kolejny snajper to gdzieś mega, mega daleko. Nawet nie wiem gdzie dokładnie. Dobra, skryję się za tym budynkiem. Ciężaróweczka. Mam nadzieję, że podejdą bliżej. To było doskonałe. Jest tutaj fikuśne okienko. Doskonale. Okej. Czy podejdą z tej strony? Cholera wie. Dobra, uleczmy się trochę. Dobrze. O nie. Z daleka jak pikują cwaniaki, no.
Dobra, tu nikogo nie ma. Sneaky piki z tej strony może. Nic nie widziałeś, spokojnie. Tu jakieś pyszności.
Looks like a call to arms. Will people answer?
<laughs> Banda idiotów, no. <laughs> Nie, tu jestem odkryty po prostu obrzydliwie z każdej strony.
Ammo's not gonna last much longer.
Dobra, żryj ołów. Dobra, leży. Tu jeszcze był wesołek. O tak! O! <laughs> Dobra. Weźmy cokolwiek. Tam jeszcze mamy jakieś malutkie autko.
Grabbed all I can.
Dobra. Obserwator gryzie ziemię. Okej, tam już są daleko. Cztery pociski.
Low on ammo.
Średnio. Tu podbiega nam cwaniaczek. O kurde! Woo! Pięknie, ale miał kumpla obok. Cholera. Pięknie. Strzał w głowę. Jeszcze mały wybuch, czemu nie? Ale okej. Idzie kolejny. Jeden na średnio, jeden na daleko, no. Dobra, leżysz. Dobra. O kurde, tam już są daleko. Dobra, muszę pozbierać, kurczę, sprzęt. Ale dwóch wesołków martwych miałem u góry. Dlatego też... Tylko nie wiem, czy mi się... Oj, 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 oj. Może zmienimy sobie karabin.
No more to find here.
Tak. Ee... Tak. Dobra. Dobra, mamy trochę tej amunicji, ale nie za dużo. O kurde. Dobra, leci. O! I teraz sobie uświadomił, jak bardzo ma przejebane. Ale tu jest ich całkiem sporo na tym daszku. Oj, po pałaszku. Jeszcze jeden. Dowódca ma przesradę. On wie, co się zbliża. On wie, że... Kurwa, to to jest jakaś tragedia, nie? Proszę bardzo. Na bezdechu. No ładnie pykło. Nie powiem, że nie. Wow, wow, wow. Kolega! O kurde. No powiem wam, taka sytuacja troszeczkę podbramkowa. No ale w porządku.
This'll come in.
Dobra, pozbieramy co się da. Uleczmy się. Dobra. Kurde, ilu ich tam jest, no. Dobra, leżysz, mordo. O kurde! To tak, gościu, tak kurde, średnia sytuacja. No bez jaj, to już nikogo nie powinno być, no. Panie Autko, na pewno dostanę za pana kilka serdecznych punktów. Dobra. A jednak nie. No szkoda.
Nothing else.
To kurde, trochę parszywie. Nie tak to sobie wyobrażałem. Gdzie ten koleś mnie szuka? Dobra. Ładnie. Sprawdźmy. Dobrze, ładnie z głowy. Dobra, pilot bankowo jest gdzieś tutaj. Sprawdźmy, czy możemy jakoś ten budynek przeczesać.
The body of the pilot from the crashed plane. Need to grab that film canister.
Dobra. Zabito Jaggera! Jaggermeista. Ojejku. Chyba że R podnieść.
This footage can be invaluable.
Dobrze. Był tutaj! Był tak blisko. A tam jest ciężarówka. Ale okej, moi drodzy, to nie koniec imprezy. Musimy zlokalizować pilota. Ale to nawet mamy fajnie po drodze z tego, co widzę.
Pięknie. Ciśniemy dalej. A, jak się przyjemnie czyści w tej grze. Dobra. Najważniejsze to, że mamy już trochę amunicji. I możemy kontynuować hacharzenie. Teraz tak. Pierwsza kulka! <laughs> Ojejku, bynajmniej ha!
The Nazis can't be allowed to vandalize that wreckage.
Nie ostatnia.
Gotta destroy it.
Proszę bardzo, tu ktoś się brzydko ukrył. Szczęśliwie nie wiedzą jeszcze, gdzie jestem. Ale co nagle to po diable! Wleciało elegancko! O kurde! To biło się o lufę i wpadło mu rykoszetem w ryj? Nie wiem, to było cudowne. Dobra, najważniejsze, że mnie nie widzą. Spokojnie. Proszę bardzo, jakaś amunicja. Że temat mile widziany. Przycupnijmy. Dobra, no ROJSON, obniż se. To powinno być kółkiem myszy, wam powiem. No i pychoty. O, jak, jak się kurde... Jaki no Tony Hawk normalnie. O! O! Oddalam tą głowę. No. No nie, pewnie przeżył, no. Przecież, a nie strzał w płuca. Całkiem w porządku. O kurde, gdzie teraz pieprznie? Bo to nie zawsze w głowę spoko. W koko albo w oko. Zostaw to ciało, na cholerę mi to ciało. Gdzie jesteś, żmijo? Ale się chowają, to naprawdę to... Inteligencję im ulepszono, wytrzymałość. Kurczę, myślałem, że będzie jakieś prześwietlenie. Nie, no dobra.
Taka ma... brzydka egzekucja, wiem. Ale okej. Tu mamy temat załatwiony. Przeszukajmy zwłoki. Całkiem w porządku.
That's all.
Dobra. Nie musimy się już tutaj kitrać. Dobra. Podłóżmy ładuneczek. No i dobrze. Elegancko.
The wreck dealt with.
Oh yeah. Moi drodzy, dobrze. Pora na działo. Pora na działo. Na grand finale tego odcinka. Amunicji? Powinno starczyć, jeśli będę celny.
Wonder where this tunnel leads.
O kurczę, to jakiś tunel w ogóle. To jest właśnie fenomenalne, na ile sposobów można przechodzić daną misję, nie? Jak nam ten temat ułatwia e, rozmieszczenie różnych elementów na tych arenach. Jeszcze mnie nie zobaczyli? Jak to? O kurczę, pierwsza kula! Kula daje fula! Robi splata niczym motherfucker! Za szybko by się chciało, no. Nie, dobra. Tu nic nie ugram. Przy takim poziomie wdechu, wydechu. O kurczę! To będzie fajne, bo on w podskoku zbierze. Tak! Oj, nie spodziewał się tego! Kwasy żołądkowe zrobiły swoje. No tak ci coś pysiu, pysiu, kurwa, odstawało, wiesz? I średnio to wyszło, przyjaciel. Dobra. Nikt mnie nie szuka, nie było alarmów, wszyscy rozwaleni, czyściusieńko.
Guess I could have anything useful.
Elegancko. Elegancko. Ale tak, tu już się niebezpiecznie zbliżamy. Dobra, tu już nie trzeba szukać. No dobra, podnieśliśmy trochę. I teraz tak, e, mapka. My jesteśmy tu, no zbliżamy się powoli. Jakby nie było. Ja bym się tutaj maksymalnie skitłasił. Tak, żeby tam kilka hedziaków wyrwać sobie na spokojnie.
Dobra. Tak, weźmy sobie lornetki. Tak. Mam nadzieję, że on we mnie jeszcze nie strzela, nie? Tak. Dobra. No, tu jest ich, kurde, niemało. Okej, co on ma, co on ma, dobra. Tu jest kolejny. A, no tego sprawdźmy, no niech będzie. O, tak. A na razie to by było na tyle. Transporter. Fajne te opisy są. Dobra, tu jest kolejny. Dobra, na razie... Cholera, to mi wystarczy. Ale priorytetem musi być snajper! Nie ma to tamto, przeszło! Po lufie, prosto w ryj. Do widzenia. Kaputte! No i gdy miał lepszy karabin, pierwszy pocisk załatwiłby sprawę. Ale okej. Oni tak już średnio wiedzą, co się dzieje. O, pięknie, dobrze, dobrze. Poszła łańcuchówka. Właśnie to jest to. Tutaj tych dwóch. Okej. Siedem pocisków. Wykorzystajmy je należycie!
Ammo's not gonna last much longer.
Nie. Nie. Z wyprzedzeniem też to nie idzie. Chyba dlaczego ja działam na sto metrów, no? Aha, bo to w ten sposób. Dobra, i tak, i tak już jest w porządku. Padło. Dobra. O kurde. Oż ty w życiu. Dobra, zmieniamy taktykę. I tak byliśmy tu zbyt długo w jednej pozycji. A co robi ta wesoła flara?
Okej, różne brzydkie rzeczy. Woluju! Gdybym, gdybym, gdybym wiedział wcześniej! Punktowo prze... Ta flara jest doskonała! Matko jedynka! To już będę wiedział, jak przechodzić następne misje. Dobra, może znajdziemy tu jakieś ammo. Przeszukaj skrzynię. No to może być kilka ciekawych elementów, nie powiem, że nie.
Can't find anything else.
Dobra, pykło ładnie. Apteczka. Dobrze. A, już poszło po całości. Elegancko. Czy ja mam jakiś, nie wiem, czy tam Grenadus coś zrobi, jakąś różnicę. Ale coś tam może pochacharzy. Dobrze, na pewno w jakimś mniejszym bądź większym stopniu ee, zrobiłem brzydko. Ale tak. Że będę ją lepiej widział w zaistniałej sytuacji. A! Nic nie widziałeś. <laughs> Leżeć. Dobra, przeszukajmy typunia.
This'll come in handy.
Granat trzonkowy. Idealnie. On nam puści taką piękną łańcuchówkę, że to będzie kurwa poezja po prostu. Jedziesz. Chcę to zobaczyć. <laughs> Woo! Doskonała ponadprogramówka. Dobra. Panie snajper. Bo tutaj jeszcze jest kilku kawalarzy, co się tak nie rwią do walki, ale mój pocisk rwie się do otwarcia ich umysłu na świat. Dziękuję. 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 No Sinagat. Obrażenia. Tak! Tak. Doskonale. Wybornie. No to teraz będzie interesująco, no. No tak, teraz to już jest po prostu masakra, no. Masakra za masakrą. Tu jest gdzieś jeszcze jakiś brzydki typuncio. Ale dobrze, myślę, że spokojnie możemy już zacząć powolutku.
O! Pięknie. A po co mi on? Get the fuck out. Dobra. I teraz tak. Widziałem, że możemy tutaj zejść niżej. Tam gdzieś była ciężarówka, której... Aaaa! Pykło dobrze. What? Która nie wybuchła wcześniej? Się zastanawiała? Dobra, mogę już teraz przewie... Nie, no jak, ale przecież... <laughs> Co jest nie tak z tą misją? Czy teraz już mo... mo... tak? Jejku, dziękuję strasznie. Jestem taki szczęśliwy. Jestem taki, taki szczęśliwy. Czego chyba nie będzie można powiedzieć o głowie mojego oponenta. Uhu! Elegancko, dobra. Dobra, no sytuacja wygląda całkiem nie najgorzej, powiem wam szczerze. Dlatego też wyżej, niżej, trochę wyżej. Gra troszeczkę wymusza tutaj ogarnięcie wszystkiego, co się da. O. Łuf! Tu mu się udało. No to szacun. Okej.
It's time to move.
It's time to move. Kurczę, tylko teraz skąd najlepiej oddać pocisk? Nie, może tu rzucę granat? No, ROJSON. No, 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 no. Moi drodzy. O kurde, ale będzie jebnięcie! To jest to, na co każdy czeka w odniesieniu do takich wytycznych, takiej misji. Piękna nagroda na koniec. Kapitan Bueno Rozpierdollo. Zaproś Roja na imprezę. <laughs> Moi drodzy, dziękuję wam ślicznie. Kolejna misja he, z głowy. Zobaczmy, co mi się tu wesołego odblokowało. Moi drodzy, już jutro rozpoczniemy sobie stocznię Larino. Serdeczna tarcza. Przypieprzcie lajka.